Dobra, zaczynamy od tak, że jak mamy O, to po prostu to bierzemy, przekręcamy o tak. Później nie przekręcamy tutaj. Tu powinna być o tak. I kolejna tak samo. Czyli jedna na krzyż i dwie nie na krzyż. Wtedy ta, co jest na krzyż, czyli ta dolna, chwytamy, przekładamy ją na samą górę i zakładamy. I drugą stronę tak samo i zakładamy kolejną, ale nie na krzyż, tylko normalnie. I tak ciągle. Ok, teraz tak. Jak mamy tu już ostatnie, ups. Jak mamy tu już ostatnie trzy, to wtedy poczekajcie. To wtedy tu to przekładamy, to tutaj na to ostatnie przekładamy o tak tutaj, o tu do góry jakby, tak jak wcześniej przekładaliśmy. I drugie też przekładamy z jednej i drugiej strony. I zostaje nam wtedy tutaj ostatnia nitka. To wtedy ją łączymy o tak na jeden palec. Bierzemy jeden haczyk, czyli ten, co tam jest w pastuszkach, zaplatamy oto. Końcówkę też zaplatamy i mamy gotowe. Tadam!